Wyobraź sobie, że całe życie pracujesz, oszczędzasz, inwestujesz w nieruchomości, żeby na starość mieć spokój. Aż tu nagle państwo mówi ci: zapłać podatek od tego, że w ogóle to masz. To nie żart. Podatek katastralny może kompletnie zmienić zasady gry. Cześć, witaj na kanale Pieniądze pod Kontrolą. Dziś porozmawiamy o kontrowersyjnym pomyśle, który regularnie wraca do debaty publicznej, podatku katastralnym. Czym jest, jak działa i dlaczego może być ogromnym zagrożeniem dla Twojej przyszłości finansowej, zwłaszcza jeśli inwestujesz w mieszkania na wynajem jako zabezpieczenie emerytalne. Czym jest podatek katastralny? Podatek katastralny to forma opodatkowania nieruchomości oparta nie na ich powierzchni, a na wartości rynkowej. W praktyce, im więcej warte jest Twoje mieszkanie, tym więcej zapłacisz. Dla przykładu, jeśli wartość mieszkania to 500 tysięcy złotych, a stawka podatku wynosiłaby 1%, rocznie musiałbyś oddać 5 tysięcy złotych. Każdego roku. Tylko za to, że masz nieruchomość. Kto lobbuje za wprowadzeniem podatku? Pomysł pojawia się cyklicznie, najczęściej jako sposób na walkę z patodeweloperką, uwolnienie rynku mieszkań i rozwiązanie kryzysu mieszkaniowego. Pojawiają się też argumenty o sprawiedliwości społecznej. Ale nie oszukujmy się, to nowy sposób na ściąganie pieniędzy od klasy średniej i ludzi, którzy odpowiedzialnie zadbali o swoją przyszłość. Dlaczego to problem? Dla wielu Polaków mieszkania na wynajem to jedyna sensowna alternatywa dla emerytury z ZUS-u. Skoro system emerytalny nie działa, ludzie ratują się sami. I nagle pojawia się pomysł, by to opodatkować. A co jeśli przyjdzie kryzys? Czynsze spadną, ale podatek zostanie. To może zrujnować rentowność inwestycji, szczególnie małych inwestorów, którzy nie mają dziesiątek nieruchomości. Długofalowe skutki. Ten podatek nie uderzy w spekulantów, oni sobie poradzą. Uderzy w osoby, które mają 1 do 2 mieszkań pod wynajem. Ludzi, którzy odziedziczyli nieruchomości. Seniorów, którzy chcieli żyć z najmu zamiast wegetować na państwowej emeryturze. W efekcie mniej mieszkań na wynajem, wyższe czynsze, a prywatni inwestorzy będą zmuszeni sprzedawać swoje mieszkania. Podsumowanie. Podatek katastralny może brzmieć jak niewinna reforma, ale jego skutki mogą być tragiczne, zwłaszcza dla osób, które zamiast liczyć na ZUS, same budowały swoje bezpieczeństwo finansowe. Zostaw suba, jeśli uważasz, że lepiej edukować niż karać. I daj znać w komentarzu, co sądzisz o podatku katastralnym? Jesteś za czy przeciw?